Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Marta i tutaj mamy małego Mikołaja, który będzie mi towarzyszył w tym odcinku. <laughs> Jesteście na kanale Enjoyment i dzisiaj poruszymy sobie temat ważny dla każdego rodzica. Czy spotkała Was sytuacja w przedszkolu czy żłobku i pytanie, gdzie są Twoje buty, gdzie jest Twoja kurtka, gdzie jest Twoja bluzka, które to są Twoje buty, albo bardziej hardkorowe sytuacje, na przykład w centrum handlowym czy w supermarkecie, gdzie dziecko gdzieś pobiegło między półkami i potem w głośnikach słyszymy, że rodzice prawdopodobnie Amelki czy kogoś innego niech zgłoszą się po dziecko, gdzie dziecko jeszcze nie do końca wie, jak się nazywa i nie zawsze mówi wyraźnie, prawda? Więc dzisiaj postaramy się zabezpieczyć na takie sytuacje. Napisał do nas sklep oznaczone kropka p l i oni właśnie produkują produkty na takie sytuacje. Jeżeli jesteście ciekawi, co to jest, może nie słyszeliście, to warto oglądać tymczasem intro i będzie słychać naszego małego pomocnika, bo on próbuje wstawać. <laughs> Zaczynamy. Słuchajcie, zacznijmy sobie od najbardziej trudnej sytuacji, ciężkiej sytuacji. To, co powiedziałam na samym początku, gdy dziecko gdzieś na wakacjach nam zniknie z oczu, a jest to czasami ułamek sekundy, ja doskonale sobie z tego zdaję sprawę. Może jeszcze nie towarzyszy nam ten problem, ale za niedługo może się on pojawić. I mamy takie mm, bransoletki dla dziecka w różnych rozmiarach, w zależności jak szeroki ma nadgarstek. Są to bransoletki emergency i tak dalej, wiecie, na takie bardzo mm, hardkorowe sytuacje, gdy dziecko zgubimy. Po pierwsze, gdy dziecko się zgubi, to już jest bardzo stresujące, ale jeżeli dziecko ma na przykład uczulenie na orzechy, padaczkę bądź jakieś inne choroby, które naprawdę no, muszą być jakby od razu powiedziane każdemu opiekunowi, gdzie to dziecko się znajduje, to na takiej bransoletce musimy dać jedną bransoletkę, proszę. Tak. Usiądziesz sobie ze mną. Jak widzicie, bransoletki są bezpieczne dla dziecka. Na takiej bransoletce możemy sobie napisać imię naszego dziecka i na co jest uczulone. Tutaj mamy akurat orzechy, ale jeżeli dziecko cierpi na przykład na cukrzycę czy padaczkę, warto od razu mieć taką informację tutaj i każdy, kto na przykład znajdzie dziecko, będzie wiedział, że jest uczulone. Z drugiej strony mamy numer telefonu, więc od razu ktoś, kto gdzieś tam spotka uciekające małe dzieciątko, będzie wiedział, gdzie zadzwonić i gdzie się zgłosić. Tak samo to jest fajne dla ochrony w supermarkecie, dla każdego, kto gdzieś spotka nasze dziecko, a jeżeli ono cierpi na takie mm, przypadłości, no to warto od razu o tym informować. Jest ich kilka modeli, kilka rodzajów, więc warto zabezpieczyć sobie dziecko, szczególnie teraz e, w przypadku wakacji, gdy, gdzie, gdy jedziemy gdzieś dalej e, i gdy mogą spotkać nas naprawdę różne sytuacje, a jak wiemy, dziecko jest mega szybkie i to jest po prostu ułamek sekundy. Oczywiście bransoletki są personalizowane i możecie wpisać tutaj co chcecie. Czy to imię, imię i nazwisko, numer telefonu, różne e, choroby, które są na Stronie możecie od razu wpisać i one są w postaci takich znaczków, więc nieważne, czy jesteście w Polsce, czy za granicą, każdy jak zobaczy przekreślony orzech, no to wiemy, że mamy uczulenie po prostu na orzechy i dziecku tych orzechów nie dajemy. Wszystko możecie sobie dopasować tak jak chcecie. Wybrać też czcionkę, jeżeli ktoś <laughs> lubi takie rzeczy. Kolejną rzeczą, którą mamy, to stempel na odzież. I to jest szczególnie ważne w przypadku żłobka czy przedszkola, gdzie zostawiamy tam rzeczy naszego dziecka i czasami wychowawczynie po prostu nie wiedzą, które należy do naszego dziecka. Wygląda to w taki sposób. Mamy tutaj tak zapakowaną pieczątkę, z boku mamy całą instrukcję. Pieczątka wygląda tak, bardzo malutka. My tutaj wpisaliśmy po prostu imię i nazwisko dziecka. Stemplujemy sobie po prostu ją na ubranko. Ja już sobie przygotowałam. Co? Przygotowałam twoje ubranko. Tak, przygotowaliśmy sobie ubranko. E, po prostu stemplujemy sobie w taki sposób bluzeczkę, spodenki, co tam chcecie. Zostawiamy to na dwadzieścia cztery godziny, aby zdążyło dobrze wyschnąć. Ta pieczątka trzyma się na ubraniach przez trzydzieści cykli prania i można prać ją do dziewięćdziesięciu stopni. I tą pieczątką jesteśmy w stanie wykonać dziewięćset oznaczeń, więc nawet jeżeli nam się spierze, to z powrotem możemy sobie tą pieczątkę e, nadrukować. Używamy tak jak każdej innej pieczątki. Po prostu przykładamy, naciskamy i zostawiamy na dwadzieścia cztery godziny, aby zdążyło to wyschnąć. I tak możemy oznaczyć, tego w ogóle nie widać z drugiej strony. Zobaczcie, wszystko jest tutaj bezpieczne. Oczywiście pieczątka nie przebija. No a już mamy oznaczone, czy to pieluszki, czy jakieś spodenki zapasowe w żłobku, czy przedszkolu i na pewno nie zostanie to pomylone, więc całkiem fajna sprawa. Dajcie znać w komentarzu, czy mieliście takie sytuacje, że na przykład tata szedł e, po malucha do przedszkola i pomylił sobie kurtki, albo nie wiedział, które to jego buty, albo inne tego typu sytuacje. Podzielcie się nim w komentarzu. Ja raczkuję w tej em, kwestii, bo jeszcze Mikołaj do żadnego żłobka przedszkola nie chodzi. Natomiast y, wiem, jak to bywało z dzieciakami w naszej rodzinie, że zdarzały się takie sytuacje. Mm, no i teraz tych sytuacji się po prostu pozbywamy. Dalej w temacie przedszkola i identyfikowania naszych własnych rzeczy, to mamy tutaj takie naklejki na buty. Z tym, że wkładka do butów musi być skórzana. Niestety my jeszcze takowych butów dla Mikołaja nie posiadamy, no bo to są wszystko butki niechodki. Chociaż biorąc pod uwagę tego małego chłopca, to za chwilę będziemy musieli kupić już inne butki. Wklejamy je po prostu do środka, tak jak tutaj mamy. Oczywiście grafikę również możecie spersonalizować i w szkole, no wiadomo, dzieciaki mają podobne buty, więc wiemy, które należą po prostu do naszego syna albo córki.
W sklepie oznaczone możemy kupić zestawy takich naklejek. Mamy tam jakby pełen komplet. Tutaj mamy zawieszkę na tornister na przykład, na plecak, torbę, więc też wiemy na przykład rodzic, który, czy tam babcia, która odbiera dziecko ze, z przedszkola czy szkoły, wie, który plecak należy do jej dziecka. Mamy tutaj też naprasowanki, tutaj są akurat naklejki na odzież. Mamy również naklejki na zeszyty, na tornistry, na pudełka śniadaniowe, kubeczki, no wszystko to, co po prostu należy do naszego dziecka i gdzie może nam się to po prostu przydać. Ich mamy tutaj kilka w tym zestawie. Kolejne, jakie mamy alternatywy, to na przykład naprasowanki, które mogą być alternatywą po prostu tej pieczątki, jeżeli wolicie w ten sposób. Po prostu przykładamy, zaprasowujemy żelazkiem i mamy tak samo oznaczone jak w przypadku tej pieczątki, którą pokazywałam wcześniej. No i tutaj jest kolejny zestaw po prostu składający się z innej konfiguracji tych naklejek. Tam możecie sobie wybrać co, jak, gdzie i oczywiście każdą naklejkę konfigurujecie osobno. Można też to skonfigurować z dzieckiem. Wybrać sobie grafikę, która ma być tutaj w środku, więc będzie to też dla niego frajda i będzie się cieszył, że jego buty to są naprawdę jego buty. <laughs> I jeszcze powiedziałam o pudełkach śniadaniowych, że można to nakleić, ale w oznaczone... Cześć kochanie, mogę na chwilkę? O! W oznaczone też możemy kupić takie spersonalizo- spersonalizowane pudełko śniadaniowe i mamy je. Wyciągnę tego małego pana i pokażemy Wam je razem. Haps! Siup! A, proszę, to jest Twoje pudełko, które jeszcze nie wiadomo kiedy będziesz używał. Zajmiemy się pudełkiem śniadaniowym, musicie zobaczyć po prostu tutaj. O, ale buty są ciekawsze. Dobrze, to fajnie, że buty są ciekawsze, bo mogę Wam je pokazać. Pudełko śniadaniowe wygląda tak. W środku mamy je już podzielone. I tak samo możecie spersonalizować zarówno obrazek, napis, czcionkę, więc możecie to zrobić z dzieckiem, będzie chętnie jadło, bo to jest jego, bo ma takie ładne pudełeczko, wiecie, to też bardzo dużo robi i działa. I w temacie śniadań mamy taką silikonową nakładkę na butelkę, przez co możemy włożyć sobie butelkę do środka tutaj i również wiemy, że butelka na przykład w żłobku należy do naszego małego dziecka. To ciężko się wkłada, no bo wiadomo, że to jest silikon i musi się to po prostu trzymać na tej butelce. Butelkę mamy oznaczoną, dziecko nie jest w stanie tego ściągnąć samo. Nie da, nie ma szans po prostu, a też wiemy, która butelka należy do nas. Zerknijcie sobie, jedyny mankament tego, jaki widzę, to te produkty nie są jakby najtańsze. No ale ze względu na tą personalizację, kolory i tak dalej, no to płaci się troszkę więcej. Zestawy cenowo pokazywałam Wam wcześniej, też zobaczcie sobie na stronie. Także tam, wam od, tam Was odsyłam, linki w opisie. Mam nadzieję, że się przydało, mam nadzieję, że pokazałam coś nowego. Zapraszam na pozostałe filmy. Do zobaczenia w kolejnych. Pa! Jeszcze druga sprawa, bo tak cały czas mówimy e, o dzieciach, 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 ale tak e, Przeglądałam te rzeczy, patrzyliśmy z Krzysiem i stwierdziliśmy, że to też jest fajna alternatywa dla osób starszych, na przykład z Alzheimerem. Jeżeli chodzi o taką bransoletkę, która też ma numer telefonu, gdy, nie wiem, wasz dziadek, babcia się zgubi, no to jak najbardziej można e, odnaleźć albo ktoś będzie w stanie zadzwonić po prostu pod numer, który tutaj podamy. Tak samo e, z tymi naklejkami, czy to na odzieży, czy, czy po prostu pieczątkami na bluzce. To też może jakoś pomóc odnaleźć rodzinę danej osoby, więc wydaje mi się, że to też jest dobre i ciekawe, jeżeli macie taką osobę, osobę w domu i wiecie, jak to czasami różnie może być, więc warto ją też zabezpieczyć, w takie coś się zaopatrzyć.